Później stwierdziłam, że ja właśnie zamiast kupować tą jedną działkę jako taki mały człowieczek, który kupuje w cenach detalicznych, pomimo tego, że jest tania, to ja jakby i tak nie mam jakby pomysłu, jak na niej zarobić, póki nie wybuduję, więc muszę się cofnąć kilka punktów dalej i stwierdziłam, że ja chcę kupować duże kawałki ziemi w cenach hurtowych, dzielić i sprzedawać, bo budować nie chcę, bo się nie znam na budowie, szczególnie po remontach.
To ja, to ja tak nie, nie, nie jestem w stanie powiedzieć tak jak ty, ale jakby pierwsze pieniądze może takie, które gdzieś u mnie się pojawiły, to takie pierwsze pieniądze w podstawówce, ponieważ mój tato całe życie pracował na budowie i ciężko pracował, więc ja wiedziałem, że nie chcę ciężko pracować, że chcę, żeby moja praca była moją pasją.
Teraz ty.
I ja pamiętam, nie, nie, nie pracuję ciężko, tak.
Czyli nie pracujesz ciężko?
I, i ja wiem, że to może źle jest odbierane, ale ja nie czuję, że pracuję. Po prostu to, co robię, z taką pasją i przyjemnością, że nie czuję.
Bo jeżeli na przykład myślimy o osobach, które zarabiają kilka milionów, to czy one na etacie pracują dwadzieścia cztery na dobę? No nie. Robią coś, na czym zarabiają w inny sposób, więc trzeba zmienić kategorię myślenia na zarabianie czymś. Możemy sobie pomyśleć, jakie są zawody. Ja sobie przemyślałam, doradca finansowy i, i nieruchomości. Tam się zarabia najwięcej i ja postanowiłam po prostu tam pójść. Stąd też się wziął pomysł na Akademię Małego Inwestora, bo ja nie mam dzieci, nie mogę ich uczyć y, o inwestycjach, więc postanowiliśmy być sponsorem, jakby zrobić taką szkołę, za którą płacimy, gdzie te dzieci mogą się tego uczyć, bo właśnie jak się zaczną uczyć od małych lat, to zostanie im to na całe życie, a wydaje mi się, że to jest tysiąc razy lepsze niż gdybyśmy dali każdemu po pięćset złotych i co z tego?
Też nie jest do końca tak, żeby robić, że to ktoś personalnie, dlaczego z nami warto robić biznes, tylko my jakby zawsze mówimy, że my nie bierzemy pieniędzy i to, żeby też było jasne, my nie jesteśmy firmą na rynku, która bierze od inwestorów pieniądze. To, to żeby jasno wybrzmiało. My przygotowujemy modele inwestycyjne, w których aktywnie uczestniczymy, tak jak inwestycje ziemskie, ale inwestor nie wpłaca nam pieniędzy. Inwestor kupuje na siebie nieruchomość. On jest właścicielem tej nieruchomości. Okej, to witamy ponownie, nie? Tutaj w tle nam siedzi Kasia i Kasia nam będzie zadawała różne pytania, których nie będzie tu słychać. Będziemy starali się odpowiadać na te pytania Kasi, które gdzieś się pojawiły i postaramy się odpowiedzieć na nie.
Tak, które gdzieś tam się pojawiły. Jakie były nasze początki w świecie inwestycji? Ja się zainspirowałam, ja generalnie od zawsze chciałam być inwestorem i być bogata, więc zaczęło się w Wielkiej Brytanii w dwa tysiące czternastym roku, że pracowałam przy wynajmie nieruchomości, to znaczy jak ja zobaczyłam te wynajem nieruchomości, to od razu sobie wyobraziłam siebie, jak ja tam siedzę i je wynajmuję, bo w przyszłości widziałam siebie jako panią inwestor, która zarabia na nieruchomościach i miało być tak, że Ja mam tyle mieszkań, jeszcze nie miałam planu, skąd się wezmą, ale miałam mieć ich tak dużo, że tylko moja, moja praca to było chodzenie po mieszkaniach, zbieranie pieniędzy i wydawanie. <laughs> Także tak się zaczęło. W dwa tysiące czternastym, jak zobaczyłam agencję nieruchomości polską w Wielkiej Brytanii, to od razu wiedziałam, że ja chcę tam być. Widziałam, jak właściciele nieruchomości zarabiają i ja dla nich chodziłam i zbierałam te pieniądze. Ja stwierdziłam, że to jest po prostu genialne. To jest coś, co ja chcę robić. Później postanowiłam być doradcą finansowym, zdałam wszystkie egzaminy, które były do tego potrzebne. No i faktycznie w końcu zaczęłam inwestować w nieruchomości. Okazało się, że wcale nie jest tak pięknie. Już poza tym, że się w ogóle nie chodzi po tych mieszkaniach, tylko wysyłają pieniądze na konto, to jest dużo problemów z lokatorami. Ja dużo wydaję, oni mało płacą, bo tylko tam z pięćset czy sześćset funtów miesięcznie. Ja muszę coś zrobić, żeby zarabiać dużo więcej, bo jednak no nie w tą stronę droga. Kupiłam działkę na Florydzie, gdzie to był taki zespół ogromny, jakby jak tort pokrojonych tych działek, mnóstwo ich tam było. Ja ją kupiłam za dziesięć tysięcy dolarów. I ja tak myślałam, jakim cudem oni w ogóle w tych cenach sprzedają te działki? Czyli tak myślałam, oni muszą kupować w jakimś hurtem duży kawałek ziemi. Widziałam, że oni też w dziewięćdziesiątym pierwszym to kupili. I tak się zastanawiałam, że oni muszą dużo kasy na tym zarabiać. Później tak przemyślałam, że jako doradca finansowy specjalizuję się w pozyskiwaniu kapitału ze źródeł innych niż własne, czyli mogą to być banki. W moim przypadku ja już byłam wyszkolona w bankach, albo można mieć też inwestorów prywatnych. A w ogóle jakie było pytanie? Bo chodziło o inwestycje, tak? <laughs> Bo ja już się rozpędziłam.
Tak, twoje początki w inwestycjach, jakie były?
<laughs> Początki. No to później stwierdziłam, że ja właśnie zamiast kupować tą jedną działkę, jako taki mały człowieczek, który kupuje w cenach detalicznych, pomimo tego, że jest tania, to ja jakby i tak nie mam jakby pomysłu, jak na niej zarobić, póki nie wybuduję, więc muszę się cofnąć kilka punktów dalej i stwierdziłam, że ja chcę kupować duże kawałki ziemi w cenach hurtowych, dzielić i sprzedawać, bo budować nie chcę, bo się nie znam na budowie, szczególnie po remontach na tych nieruchomościach, które miałam. I to był taki początek, taka myśl, że ja bym chciała iść w to i z Wielkiej Brytanii się przeniosłam do Polski. No i Artur do mnie napisał, który zajmuje się inwestowaniem w duże ziemie i dzieleniem na małe kawałki, sprzedawanie z zyskiem. Więc ja mówię, no po prostu to był jakiś znak. No i oczywiście, że się tym zajmujemy teraz, jak jest własna działka E U, gdzie sprzedajemy działki na raty, gdzie możecie je obejrzeć. Także to były takie moje e, krótka historia od początku do końca.
Okej. To ja, to ja tak nie, nie, nie jestem w stanie powiedzieć tak jak ty, ale jakby pierwsze pieniądze może takie, które gdzieś u mnie się pojawiły, to takie pierwsze pieniądze w podstawówce, ponieważ mój tato całe życie pracował na budowie i ciężko pracował, więc ja wiedziałem, że nie chcę ciężko pracować, że chcę, żeby moja praca była moją pasją.
Teraz ty.
I ja pamiętam, nie, nie, nie pracuję ciężko, tak.
Czyli nie pracujesz ciężko?
I, i ja wiem, że to może źle jest odbierane, ale ja nie czuję, że pracuję. Po prostu to, co robię, z taką pasją i przyjemnością, że nie czuję.
A pierwsze pieniądze to rzeczywiście były w podstawówce. Moja mama brała rentę i listonosz przynosił mi w ciągu miesiąca pieniądze większe niż ona miała rentę, kilka razy większe. Ja byłem wtedy niepełnoletni i zainwestowałem wtedy maszynę do pisania i wtedy pisałem różne rzeczy, które sprzedawałem po prostu ludziom, więc coś dawałem jakąś wartość. Natomiast pierwsza inwestycja ziemska, w ogóle ziemia, to pojawiła się u mnie jak osiemnaście lat miałem i dostałem nieruchomość w Bieszczadach ziemską. Tam były lasy, jakieś inne rzeczy. Jako, wtedy jako młody chłopak osiemnastoletni dostałem jako pełnomocnik, masz, zajmij się tym. Miałem pełnomocnictwo notarialne, no i musiałem coś z tym zrobić. I pamiętam, że tam za-, zarobiłem na tym, tak, żeby zarobić.
Ale żeby zarobić?
I pamiętam, że to były takie pierwsze pieniądze, gdzie, gdzie zarobiłem na tym. Tam akurat było to związane z, ze sprzedażą, wycinką drzewa. I minęło trochę lat, gdzie zająłem się, mówię, ok, chciałbym wrócić do ziemi, zarabiać na ziemiach. I pierwsze rzeczy, które właśnie robiłem, to jest to, co rozmawialiśmy, czyli odzyskiwałem zabrane ludziom majątki. I to były w Warszawie, to były pod Warszawą, to były ziemskie majątki, dzięki którym jakby mogłem gromadzić jakby swój majątek i też mogłem po prostu dzielić i sprzedawać. To były te początki.
Ja chyba się urodziłam. <laughs> Znaczy mój ojciec jest przedsiębiorcą. Z moją mamą też jakby robili inwestycje, więc u mnie od zawsze takie rzeczy jakby widziałam i kombinowałam. I ja w ogóle zawsze lubiłam pieniądze zawsze wydawać. Po prostu miałam lekką rękę, rozmach do wydawania i wszyscy mówili oszczędzaj, oszczędzaj.
Dalej masz.
Dalej mam, ale, ja, ale, ale to mnie jakby napędza do tego, że jak ja wydam coś, chcę coś następnego, to muszę szukać sposobów, żeby to dostać. I jeżeli to ma być ileś set tysięcy, to zmieniam kategorię myślenia, bo jeżeli na przykład myślimy o osobach, które zarabiają kilka milionów, to czy one na etacie pracują dwadzieścia cztery na dobę? No nie. Robią coś, na czym zarabiają w inny sposób, więc trzeba zmienić kategorię myślenia na zarabianie czymś. Możemy sobie pomyśleć, jakie są zawody. Ja sobie przemyślałam, doradca finansowy i, i nieruchomości. Tam się zarabia najwięcej i ja postanowiłam po prostu tam pójść. Ale myślę, że to też się wzięło z tego właśnie, że miałam przedsiębiorczego ojca, w sumie rodziców i miałam, i mogłam obserwować, jak oni zarabiają pieniądze, wyciągać z tego wnioski i robić coś lepiej, bo, bo dzieci są jakby wynikiem dwu, dwóch rodziców, więc zawsze jesteśmy trochę <laughs> lepsi. Więc stąd też się wziął pomysł na Akademię Małego Inwestora, bo ja nie mam dzieci, nie mogę ich uczyć o inwestycjach, więc postanowiliśmy być sponsorem, jakby zrobić taką szkołę, za którą płacimy, gdzie te dzieci mogą się tego uczyć, bo właśnie jak się zaczną uczyć od małych lat, to zostanie im to na całe życie, a wydaje mi się, że to jest tysiąc razy lepsze niż gdybyśmy dali każdemu po pięćset złotych i co z tego?
Tak.
Wydadzą pięćset złotych i dalej nie ma pieniędzy, więc rok szkoły jest czymś, czego się nawet nie da zmierzyć w pieniądzach, bo oni to później będą mogli wykorzystać wiele, wiele razy.
Tak, ja tylko też dodam, że myśmy z Agatą w ogóle nie rozmawiali o Akademii Małego Inwestora i w ogóle nie rozmawialiśmy o nauczaniu dzieci.
To był temat dla nas całkowicie obcy i on się wziął, słuchajcie, z dnia na dzień. Zresztą tak jak chyba dużo rzeczy, które z Agatą robimy, się biorą z dnia na dzień. Agata zadzwoniła do mnie, ponieważ jechała swoim samochodem przez miasto, zatrzymała się na światłach, zobaczyła jakąś małą dziewczynkę, taką smutną, która patrzyła na nią, jak ona siedzi w tym swoim Mercedesie i, i tak patrzy na nią. I opowiadała mi Agata, jak patrząc na tą dziewczynkę, po prostu się rozpłakała, bo, bo, bo widziała, że jest taka biedna i w ogóle. I zadzwoniła do mnie: Artur, chodź, zrobimy coś dla dzieci. Przecież mamy pieniądze i możemy coś zrobić. I ja mówię, okej, zróbmy. I, i tak naprawdę myśmy nigdy wcześniej na ten temat nie rozmawiali. To był taki impuls i właściwie tydzień później już yy, przygotowywaliśmy wszystko.
Tak, głównym celem było to, nie żeby dać pieniądze, bo wiemy, że jest mnóstwo zbiórek, jakieś bale, coś tam, jakieś licytują i dają te dzieci, żeby gdzieś tam właśnie jakieś coś, żeby coś tam zrobili.
Mhm. Mhm.
My nie chcieliśmy zrobić tego, my chcieliśmy dać wartość, która zostanie z nimi na całe życie, pomimo tego, że to jest na przykład rok szkoły i coś, co zostanie na zawsze. Także
Tak, ja, i odpowiadając też tutaj na, na to pytanie, czy rodzimy się z genami, czy nie, to ja odpowiem i tak, i nie, ponieważ część rzeczy rzeczywiście mamy w genach, natomiast bardzo istotne jest, ile my czasu i w co wkładamy naszą energię, będąc dzieckiem. Czy my spędzamy ten czas na grach, czy my spędzamy ten czas z kolegami roz, rozrabiając, czy my poświęcamy czas na czytanie książek. Więc ja uważam, że zresztą były badania robione psychologiczne też na ten temat, czy ci najwięksi sportowcy osiągają sukcesy, ponieważ mają talent. I jak zrobili rzeczywiście badania tych największych sportowców, to się okazało, że to nie jest kwestia talentu, tylko ilości godzin i pracy, które te osoby poświęciły też.
chyba pasja bardziej.
Wiadomo, że jak robimy coś, co jest dla nas pasją, to jeszcze, ale słuchajcie, ta praca, czyli ta praca nie w takim kontekście ciężkiej pracy, ale nauki czegoś pozwala nam osiągnąć tą przedsiębiorczość i zaradność.
Mi pomogła jeszcze książka, kiedyś wpadła w moje ręce, jak miałam siedemnaście lat, Biedny ojciec, nie, Kwadrant przepływu pieniędzy Kiyosakiego. To był zupełny przypadek. Normalnie dzieci się nie interesują takimi rzeczami, ale ja się interesuję, bo ja naturalnie przyciągałam, zawsze lubiłam przyciągać pieniądze, więc taka książka, jak się pojawiła w moich rękach, to została natychmiast przeczytana. Można dawać różnym ludziom książki na prezent. Jeżeli oni tego nie chcą, to oni tego nie przeczytają po prostu. Dlatego ktoś musi chcieć, nie da się go zmusić do tego. Mnie nie trzeba było namawiać, natychmiast wszystkie przeczytałam, jak od siedemnastego roku życia czytałam, także wiedza zmienia zupełnie świadomość.
Dokładnie. I w tym kierunku myślę, że dzieci powinny pójść, że, żeby sobie zdawać sprawę.
To znaczy nie wszystkie, bo nie możemy zmuszać ich, nie?
Tak, te, które chcą.
No u mnie na parę milionów będzie dużo odpowiedzi. <laughs>
<laughs> To zacznij.
Aktualnie mam teraz jakby, Bardzo prosto, bo ja jestem introwertykiem, bardzo szybko przechodzę do konkretów w rozmowach. Jeżeli ktoś przychodzi, ma parę milionów, to u mnie są dwie opcje. Albo możemy inwestować w ziemię, gdzie mamy zwrot od stu procent, czyli kupujemy duży kawałek ziemi, dzielimy na, na małe kawałki i sprzedajemy zyskiem, dzieląc się najczęściej pół na pół. My się zajmujemy wszystkim, inwestor jest po prostu pasywny i może się od nas też uczyć. Jak najbardziej. Druga część to mamy pożyczki zabezpieczone na nieruchomości. Mam teraz na cztery przecinek cztery miliona na dwadzieścia procent na rok. I tutaj to. Druga, druga część na sto tysięcy. Na sto tysięcy nie wiem, co można u nas robić, bo nie mamy nic na takie małe sto tysięcy.
Jak to nie? Można zostać fundatorem Akademii Małego Inwestora w innym mieście.
Będzie można akcje, akcje będzie można kupować, ale za jakiś czas.
Akcje, tak. Akcje.
Aha, sorry, zapomnieliśmy.
Mm.
<laughs> Można kupić działki na raty. Można u nas kupić działki na raty i po piętnaście procent wpłacić depozyt. Ale to, to do Marcina musicie iść, nie do mnie.
Mhm.
Tak naprawdę, ale mamy taką opcję, żeby sto tysięcy wydać.
Ale to ogólnie tak, tak.
U nas można kupić działki na raty, wejść na dzia- własna działka E U, tam jest dużo różnych działek, postawić na przykład domek albo kilka domków i je wynajmować, płacąc tylko piętnaście procent wkład własny. Działki mamy po dziewięćdziesiąt tysięcy, po sześćdziesiąt tysięcy, więc tam najniższy depozyt to jest siedem i pół tysiąca z tego, co ja kojarzę.
Mhm.
I wtedy możecie postawić sobie kilka domków i je wynajmować, płacąc miesięcznie u nas raty. My nie sprawdzamy żadnej zdolności kredytowej, nie sprawdzamy historii kredytowej, nie wpisujemy się nigdzie, więc możecie sobie tak naprawdę to zrobić.
Mhm. Ja mogę powiedzieć, że nawet mając dwieście pięćdziesiąt złotych miesięcznie i chcąc być właścicielem ziemi, można do nas przyjść.
A. Ale to nie do nas, to nie do mnie i do ciebie, tylko do nas, do własnej działki na przykład.
No do nas jakby tak, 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 ale ogólnie do, do naszych, jednej z naszych marek. I tam rzeczywiście u Marcina kupić działkę, inwestując dwieście pięćdziesiąt złotych miesięcznie, można zostać właścicielem własnej nieruchomości, co dla wielu osób przy niskim budżecie miesięcznym jest czymś niewyobrażalnym i nie do osiągnięcia. Więc można, a ktoś, kto nie ma pieniędzy...
Ale jest inna firma, która to dokładnie się tym samym zajmuje.
Tak, tak, tak.
Więc to nie jest jakaś takie nowość na rynku, bo oni od kilku, od dziesięciu lat czy piętnastu się zajmują.
Tak. Dokładnie tak. Mhm.
Także to nie jest jakieś nie wiadomo co.
Ale ludzie jeszcze o tym nie wiedzą.
Tak, ludzie o tym jeszcze nie wiedzą. O wielu, y, tak jak startupy mają bardzo dużo fajnych rzeczy, o których ludzie też nie wiedzą. Po prostu tak jest. Nie, nie wiemy jeszcze wszystkiego.
Mhm. Tak.
A jak ktoś nie ma pieniędzy, nie wiem,
Dokładnie. Jak ktoś nie ma pieniędzy, a chciałby pracować, tak, to może przyjść do nas zarobić oczywiście, do naszego zespołu, jeżeli chce się uczyć, rozwijać swoje kompetencje.
to może przyjść do nas zarobić. Ale to ktoś musi mieć taki zapał, chęć, naprawdę działania, a nie tylko, że chcę pieniędzy.
Tak. Szukamy ludzi z pasją.
Nie, nie tylko, że chcę pieniędzy, tylko to musi być taka pasja naprawdę do działania, bo zawsze coś się znajdzie u nas ciekawego.
Tak. Mhm.
Od, mając odpowiednie kwalifikacje też bym to dała.
Dokładnie.
Nie?
Dokładnie.
A jak e, kilka milionów, to do mnie osobiście można przyjść. Ja, ja po prostu nie ma kwoty, której bym nie znalazła, żeby na nią wydać pieniądze, także
Tak, zawsze mamy jakieś inwestycje. W tej chwili mówię to, co też gdzieś zapraszamy, jeżeli chodzi o inwestycje ziemskie, to takich inwestorów, którzy mają od dwudziestu milionów w górę, dwadzieścia czterdzieści milionów.
Ostatnio padło takie pytanie, czy każdy inwestor, który ma powyżej stu milionów, albo właśnie osoba, która na przykład sprzedała firmę i wie, jak inwestować pieniądze, bo przecież wydaje się oczywiste, skoro ma ponad sto milionów, to, to wie, jak inwestować pieniądze, a niestety tak nie jest.
Nie.
I bardzo dużo pieniędzy też wtapiają.
Też nie jest do końca tak, żeby robić, że to ktoś personalnie, dlaczego z nami warto robić biznes, tylko my jakby zawsze mówimy, że my nie bierzemy pieniędzy i to, żeby też było jasne, my nie jesteśmy firmą na rynku, która bierze od inwestorów pieniądze. To, to żeby jasno wybrzmiało. My przygotowujemy modele inwestycyjne, w których aktywnie uczestniczymy, tak jak inwestycje ziemskie, ale inwestor nie wpłaca nam pieniędzy. Inwestor kupuje na siebie nieruchomość, on jest właścicielem tej nieruchomości, a my wykonujemy cały proces związany ze sprzedażą i podziałem tej nieruchomości. Dlaczego? Dlatego, że jakby my się znamy na tym, jak to podzielić, jak to sprzedać. Ostatnia wygrana z Urzędem Skarbowym na korzyść jakby tutaj firmy pokazuje, że też mamy rację co do kwestii podatkowych.
W Polsce jedyny wygrał, no pochwal się, że jedyny w Polsce wygrałeś na wacie, gdzie bardzo dużo osób płaciło urzędom skarbowym, a ty wygrałeś.
<laughs> Tak, zgadza się. Tego typu sprawa przy podziałach, tak. Więc też niekonwencjonalne podejście. My, my to potrafimy, my wiemy, nie? I tak samo to, co mówi Agata przy pożyczkach, to my nie jesteśmy pośrednikiem, pośrednikiem kredytowym, ponieważ do nas trafiają tematy od pośredników kredytowych i ja mam często kłótnie z pośrednikami kredytowymi. Jest fajny temat. Dlaczego wy odrzucacie dziewięćdziesiąt pięć procent tematów, które wam dajemy, jak już są zabezpieczenia na nieruchomości? I my odpowiadamy, dlatego, że my jako prawdopodobnie jedyni w Polsce dajemy inwestorowi bezpłatnie obsługę prawną i mnie nie stać na to mentalnie, żeby zatrudnić rzeszę mentalnie, zatrudnić rzeszę prawników, którzy będą zabierać ludziom majątki.
Mentalnie, dobrze dodałeś mentalnie.
Ja muszę widzieć, że nie tylko ktoś ma zabezpieczenie w postaci nieruchomości, ale ma fajny pomysł na biznes, dlatego my dziewięćdziesiąt pięć procent odrzucamy. Nie gwarantuję to oczywiście, że nie będziemy egzekwować gdzieś z tych majątków, ale mi to daje taki spokój, że robię wszystko, żeby zminimalizować to ryzyko.
Tak, żeby inwestor był zabezpieczony i szczęśliwy, a nie żeby pchać wszystkie pożyczki i zarabiać gdzieś tam na tym pieniądze, bo to zupełnie nie o to chodzi.
Dokładnie.
Długoterminowo nie da się wygrać w ten sposób.
Tak.
Dzięki.
Dziękujemy bardzo.
Cześć. <laughs>